Unikaj tych trzech napojów, ponieważ mogą naprawdę sprawić, że twoja skóra szybciej się zestarzeje. Zwłaszcza trzeci napój szczerze mnie zaskoczył, ponieważ tak wielu ludzi pije go codziennie, nie wiedząc, co naprawdę robi z organizmem. Zacznijmy. Numer jeden. Alkohol. Przez długi czas mówiono, że alkohol jest dobry dla serca, ale to może dotyczyć tylko krótkiego okresu, bo chwilowo relaksuje. Długoterminowo jednak podnosi poziom stresu, odwadnia organizm, a tym samym także skórę. To widać. Skóra staje się pomarszczona, wygląda starzej i traci świeżość. Do tego alkohol przyspiesza starzenie się mózgu i ciała, uszkadza zdrowie jelit, zaburza oś jelita mózg i całkowicie rozwala sen. Numer dwa. Napoje gazowane. To nikogo nie dziwi, ale trzeba to powiedzieć. Napoje gazowane są pełne cukru, nie zawierają błonnika, powodują gwałtowne skoki poziomu cukru we krwi i sprzyjają stanom zapalnym. A to dwie główne przyczyny przedwczesnego starzenia się skóry. Wersje light lub zero są jeszcze gorsze, mimo że często reklamowane jako zdrowa alternatywa. Numer trzy. Kawa. Wiem, że to boli, pijemy ją wszyscy. I tak, ma też zalety, jest dobra dla mózgu, a nawet może wspierać florę jelitową. Jednak kofeina działa odwadniająco, tracisz płyny, a to od razu widać. Skóra wygląda na zmęczoną, matową i starszą. Co gorsza, po krótkim zastrzyku energii często następuje spadek i poziom kortyzolu rośnie. Co robić? Odkryłam coś, co bardzo mi pomaga. Shilajit. Dostarcza stałej, naturalnej energii przez cały dzień, obniża poziom kortyzolu w naturalny sposób i spowalnia starzenie się skóry. Jest pełen ważnych składników odżywczych, prawie jak superfood, ale bez ryzyka uzależnienia, jak w przypadku kofeiny. Jeśli chcesz spróbować, znajdziesz link w moim profilu.